Cześć, witajcie, tutaj Fox i
Owca.
dzisiaj w sumie po co ja się tak witam? E, druga część Mining Simulatora.
Znaczy drugi odcinek w sumie. Tak bardziej. No, ale no tam jeden piesek, więc no.
Jeden i ten sam pies.
Mhm. Dobra, ja chcę kupić skrzynki, bo, ja, bo tak. Kupmy za trzy tysiące, bo tak. Pyk.
Ja sobie zbieram na jajo. Smoczy.
Okej, super. Unikłe. Dobra, otwieramy. Hii!
O, wooden chest.
Co?
Co żeś trafił?
O kurde, mam, ale jestem tęczowy. Nie, no nie ma mojej maski owczej, ale przykre.
Co żeś trafił?
E, taką dobrą czapkę. Ło, jak kopię teraz.
Rzadkość. Jaka?
Co? Ona daje mi plus dwadzieścia pięć do niszczenia.
Jaka?
Teraz mogę sobie tak szybko niszczyć.
A idź pan.
Nie, nie idę, wiesz. Nogi mi się połamały. Muszę szyb-, muszę więcej zbierać.
To, że w biedzie jedynie.
O! Kolejnego mam. Kolejną skrzynę mam. Pięknie.
Co?
Bo za questa.
A.
No.
O, kwarc mój pierwszy, jej.
Super.
Każdy o tym marzy.
Krejty. Otwieramy.
Dobra. To wezmę unique jajo.
Water. Okej. No nie chcę.
Kupię.
No czemu? O, kolejny! Co jest? Kolejna skrzynka!
Jaka?
Diff, y, unik, unikłe.
Aha.
Like a boss.
Dobra. Jak dostanę epika.
Jezu, znowu ten mining power głupi. Po co mi mining power? Do cholery.
pięć tysięcy bloków mam wykopać, a idź pan. No to zacznie, no to będzie zabawa. Będzie się działo.
Będzie zabawa. Ło! Będzie się działo.
Właśnie, że nie będzie.
Okej. Smutne zakończenie, nic się nie działo. Ja czemu nie ma... O nie! O nie! O nie! Internet mi wywaliło. Przer...
Padnę już.
Au, dobra, internet mi wywaliło. Przepraszam za moje problemy techniczne, ale mam takie, no, przykry internet. Dobra. Moje wszystkie...
Kiedy internet jest przykry.
Kto mi puka w okno, co jest? Jaka faza? Ja pierdzielę.
O. <laughs> Faza.
Dobra, high detail, detail. Ja jeszcze nie dołączyłem na twój serwer i dołączysz do mnie, bo ja nie chcę pokazywać moich pulpitów i ty, pulpitu, tego inne i to teges. Wiesz?
Dobra.
W sensie, nie, że mam jakieś dziwne rzeczy, nie?
Jezu.
Ale no nie chcę.
Eee, <laughs> wiem.
Typie, nie, nie mam żadnych rzeczy, naprawdę. Przysięgam na, nie wiem, na Robux, Robux.
Ile?
Milion.
Ta, no skąd je wytrzaśniesz? Chyba z dupy.
No tak, no bo nie mam żadnych rzeczy.
<laughs> Nie, bo masz.
Nie. No niby co?
Wcale, wcale nie masz chyba z pięć folderów memów. Wcale.
No ta. A czy to jest coś brzydkiego? No właśnie.
Zależy, co ty masz na pulpicie, bo ty możesz zmienić pulpit.
Dobra, sell. Oj, przepraszam. Nie wiem, czy to było słychać, ale i tak przepraszam. Her TikTok hurts my brain. Dobra, kupmy to. Nie wiem, co to jest.
O to, co tu, co tu się stało?
Ciul. Co?
Co tu się stało w tych kopalniach?
Nurska! Nie! <laughs> Przeleciałem. A przykro. No kurde!
Idź przeciw.
Denerwuje mnie to już.
Co ze skrzynki otwierasz?
No same dostaję plus, plus ileś do tego, do mining power. Ja już nie chcę.
Chciałbym ja przyjąć, ale gramy bez trade'ów, więc...
No.
Bo już wykopałem dobrą ilość kopera. Jej! Przynajmniej koper jest wykopany. Co się ludzie kopią, kurde, nie wiem.
dwa jeden pięć dwa. Kurde, smutne. Przykro.
Ja miałem dwa jeden jeden trzy albo jeden dziewięć.
O kurde. Ile kosztuje rebirth? dziesięć milionów, Jezu.
No to, no to trudno, to...
Trails. Trail, trailo, trailo.
Jaki trailo, trailo?
No trail. Ja będę otwierać trail.
No co ty, co mnie podkopujesz? To niech ty je, kurde.
Dobra, Oriental.
Zdrajco. Impostor wyeliminowany?
No Jezu!
No to pauza.
Mining power znowu. Nie chcę mining power.
Mining power.
Dokładnie.
Ja chcę szybkość.
Idź ja, vegetable.
Jedz twojego kebaba, eat your kebab.
Jakiego kebaba?
Nie wiesz, co to kebab?
Wiem, ale...
No widzisz.
Aha. Super, ktoś się wkopał, nie wiem, w jakieś czeluści piekielne.
<gasps> O, ja cię. Golden chest. O tak, o tak. Kop go, kop go, kop go, kop go, kop go. Szybciej, szybciej.
Jakiś typ się wkopał w jakieś czeluści piekielne.
Super.
Że Stone ma kurde tysiąc durability.
Uj. Jedzcie wasze warzywa. Gold. Tak.
A co?
Nic, golda mam. Dobra.
Jeszcze jeden kwarc i trzy dinozaur bony.
Właśnie, co dawał mi mój pet? Wow, Arc Speed, okej. Dobra, kupmy. Kupmy to. Kupmy. S- O nie! E, e, nie, ja na to zbieram. Czekaj. Nie, to się nie opłaca, to jest głupie.
Na,
To jest lepsze.
na co chciałeś zebrać?
Od razu na, za ten, za kilkanaście tysięcy.
A ile masz?
Siedem tysięcy. Dobra, kupuję to.
A.
Znaczy nie za kilkanaście, tylko za dziewięć. Dwa tysiące bym musiał jeszcze uzbierać. Jezu.
Eat your vegetable.
Nie. Nie będę jadł vegetables.
Tak.
Vegetables są niezdrowe. Change my mind.
Jest.
Tak.
Krates. Jakieś kraty dasz mi? Pokaż mi swoje towary.
Kratę nie ma. Nie mam żadnych. U, ja chcę pety. Tak.
Wiecie by było, gdyby dropnął epika z tych, z pierwszych skrzynek. skrzynek.
Dobra. Typ ma unique egga? Co? Ty, ty masz unique egga?
Tak.
Skąd? Ja też chcę.
Nie dostaniesz.
No, przykro.
Musisz zebrać sześć tysięcy.
Okej. Speedrun robimy.
O, Unique dostałem z kina. Okej.
Super.
Okay. That's great.
No co mi dropnie z niego? White Spider!
Jaki White Spider?
O kurde.
Że pet?
O kurde! Co to jest?
Aha, super, jeden unique. Jaki ma unique szansa?
Rates. sześć procent szans ma.
Ej, ja zapomniałem o czymś w tej grze.
Good? O czym?
Że tu były te takie bomby, co można było nimi rzucać. Nie?
No.
No, widzisz.
Ej, da się mieć jednego skina na dwóch rzeczach?
Chyba tak.
Ja będę sprzedawał e, słabe rzeczy i będę za to kupował e, skrzynki, aż w końcu mi coś fajnego dropnie. To jest myśl.
Mhm.
No, i pięknie. A może teraz właśnie czapki sobie kupię? Tysiąc kosztuje jedna. Idealnie. Mam sobie takie same. Może unique mi dropnie.
No.
To nie wierzę i tak, ale... Scarlet Disguise. Okej. Aha, increase jump power by sześć.
Dobra. No właśnie nie wiem, po co jest tu jump power do cholipki.
No też nie wiem. Dobra, kupię sobie znowu tą, tą skrzynię. I kolejne moje tysiąc no co?
Ej, Fox? Mam dla ciebie wyzwanie.
Dawaj.
W sumie dla nas.
Mhm.
Nasze główne konta. Zmieniamy, zmieniamy całkowicie profilowe i nazwę.
Mm.
Taki challenge.
Mining power by sześć, jump power by sześć. No dobra.
Co?
To.
Mine power by sześć?
Nie.
A, okej.
Po prostu, no po prostu nie tutaj tych plusów.
<laughs> A.
No serio, jump power tutaj jest słabe.
No nie. <gasps> Gold chest.
O, wooden. Wooden chest.
Bipa.
Kurde, silver, myślałem, że to kwarc.
To się nazywa Gorek Pomidorek.
Ale czekaj, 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 czekaj. Jeżeli chodzi o to wyzwanie, to chodziło ci o profilowe z Discorda czy z Robloxa?
Prof... No oczywiście, że z Discorda. Co byś chciał wydawać tysiąc robuxów?
O, jakie tysiąc?
No bo za tysiąc robuxów zmieniasz ten. Przecież.
O, silver chest. Jej, kwarc. To jest tylko te bony.
Ezotajt. Jeżeli chodzi o moje profilowe, to nie może to być Foxy.
Co? No nie, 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 nie.
O mój Boże.
Jest!
Co ci dropło?
Increase ore value by jeden kropka zero pięć. Wiem, że to przykre, bardzo słabo brzmi, ale jest, to już jest lepsze niż nic.
O. To ja ze mnie robisz.
Nie. I co?
Nie.
Nie! Dobra, to jest zbyt O P.
Co dostałeś?
Z jednego kamienia dostaję nie dwa, tylko pięć.
Aha.
Czyli bardzo.
Fair gra.
Sypie.
Nie no.
Myk.
Aha, ej, super. Silver, copper i gold.
Aha. To nieźle.
Wszystko w jednym.
No. Jeszcze raz otwieram tam coś.
A serio, ja teraz stanę się bogaty.
Ja też.
Kurde, bo ja mam teraz tyle tych różnych rzeczy, że to jest jakiś hit. Mam cały czas jakiś ore.
Jest Nurskap.
Co?
Co on daje, co on daje, co on daje?
Co? Co?
Mining speed, ok.
Co trafiłeś?
Mm, Nurskap. Mining speeda daje. jeden kropka jeden.
Ej, ale serio, ja jestem otoczony, kurde, orami jakimiś.
Super.
Ore, ore, zaraz kopalnie, r ole. A serio, ja to mam wszystko.
Co jest? Wooden chest na gold chestie. Znaczy gold chest na wood chestie.
Co za typ. O nie, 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 nie. No i super, gdzieś se wpadłem.
Ok.
Wpadłem do dziurki jakiejś.
Mówią na mnie Rich Bitch.
Głębiej. To żeś trafił.
Nie, po prostu dużo pieniędzy mam.
Dobra, to coś jeszcze wyszukam. Tam się już nie wkopię, więc dobra. Ej, ale mining power jest dobry.
No powiedzmy.
pięć tysięcy dostałem. Za sprzedanie.
Super.
Ej, kupić sobie skrzynkę za trzy tysiące?
No tak, ja też otwierałem.
Dobra, no to kupię sobie jedną z czapek. Może jakieś akcesoria też sobie kupię. Yep. Yep.
Dobra, kraty. Okej. Aha, to są chyba akcesoria na pety.
Ui. Ale skaczny jest, skoczny.
Tak, to są na pety. Increase mining power by pięć. Pewnie. Dobra, unique accessory trade.
No faktycznie ten mining power się czasami przydaje.
Kurde, ten sam. Co?
Faktycznie ten mining power się czasami przydaje. Muszę przyznać jednak.
Dobra, jeszcze unique hat. Jeden do rare'a mi brakło. Co ty dajesz? Mining power by pięć. Ej, wszystko? To teraz dostałem mining power by pięć.
To nieźle.
By plus pięć.
Ale jestem bogaty.
No i kurde, znowu w taką kopalnię wpadłem. No i ja, ja, ja to...
Dobra, i jednak zbieram jeszcze kilka tysięcy na kolejny plecak.
to...
Nie no, i wiesz, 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 czego ja sobie nienawidzę?
Tego.
Że, nie, powiedzmy, kupuję rzecz za dwadzieścia tysięcy, nie? Kolejna rzecz kosztuje dwadzieścia pięć tysięcy, ja mam dwadzieścia dwa tysiące, myślę, a uzbieram na nią kolejną. Potem widzę, że kolejna rzecz kosztuje trzydzieści tysięcy. O kurwa.
Co?
Nie.
Co? Gadaj, co żeś trafił.
Purple Monster. Dobra, wracając do rzeczy, to jak mam te, jak już zbieram te dwadzieścia pięć tysięcy, widzę za trzydzieści tysięcy rzecz, to myślę, a uzbieram na tą rzecz za trzydzieści tysięcy i tak w kółko i w kółko.
Rzadkość. Potem jest trzydzieści pięć, a potem za czterdzieści, potem czterdzieści pięć.
Dokładnie, dokładnie.
I tak dalej.
No.
Nie, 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 nie. No i se gdzieś wpadam w dziurkę.
Dobra. Ja mam nadzieję, że nie zobaczę jakiegoś...
Jak się odbiłem?
Nie, dobra, nie zbieram na to, to się już akurat nie opłaca. Dobra, dwa tysiące jest.
Się wnerwisz prędzej niż to zrobisz.
Co?
Czy to prędzej, już się prędzej wnerwisz niż to zrobisz.
Ta.
I w ogóle łącznie to już jest chyba z jakaś godzina.
Czekaj, co? Ej, właśnie nagrywanie. osiemnaście minut, o kurde. Zapomniałem całkowicie o nagrywaniu, nie? Że to się nagrywa.
Ej, bo w ogóle ogólnie my pięćdziesiąt minut to nagrywamy.
Ja pierdolę.
Łącznie.
Wciągnęła mnie ta gra, szczerze.
Oho, no to super, zacznie się.
Myślałem, że mnie wywali, bo nie mogłem wykopać stone.
Go, dwa gold chesty koło siebie. Co jest?
Coś wydrułem życie.
No.
Aha, super. Nie mogę zniszczyć wooden chesta, bo nie mam miejsca.
No.
A jak tylko w niego dostanę coiny.
Aha. Aha. No właśnie coś głupie. Co jest, jak mnie obtoczyły rudy? Co jest?
Rudy cię obtoczyły.
Je, rudy mnie obtoczyły.
Kółeczko. Rudy cię obtoczyły w kółeczko. Nie, ja nie chcę nigdzie spadać. Do czeluści piekielnych. Ej, ale serio, ten mining power się przydaje.
No tak.
Mówię, że taki bezużyteczny.
No jednak cofam to, no głupi jestem.
Na, kopanie, na kopanie stone'a to on jest naprawdę ciul przydatny.
Dobra, Jezu, kupię tą kosiarkę.
O, golden chest.
Ona ma serio mniejszy mine power, ale trudno. No trudno. To, to może, to może i trudno.
Dobra, golden chest. Niszczony jest. Mesotite. Ej, ale ja w ogóle dinozaur bonów nie mogę znaleźć.
Aha, to przykre.
Serio, znalazłem tylko jednej i teraz nie mogę w ogóle znaleźć.
Oj.
Brakuje mi jeszcze trzy.
Sprzedajemy ładnie. Dobra, kupujemy
Kolejny golden chest. Co jest?
kosmetyki. Riki tiki, narkotyki. Rare Trail Create tutaj wlatuje na scenę.
Ja w ogóle kolejnego golden chesta znalazłem.
O kurde, co tu dropi?
Co?
Jakie tu rzeczy są? Kosmetyki. A trzy. Ej, kurde, ja tego nie chcę. Ja chcę inventory. Sum. O, mining power, okej. Spoko.
Ej, bo w ogóle w takiej grze jak Ghost Simulator
No.
e, to miałem zadanie, żeby dropnąć legendę.
O Jezus.
Dostałem z jednego zadania pięćdziesiąt tysięcy gemów, co było dla mnie przesadą wielką. I zmarnowałem, uwaga, szesnaście tysięcy, żeby w końcu ją trafić.
Ja pier...
Zostało mi ostatnie zadanie, żeby dostał każdego peta. Nawet godli,
Co?
które mają zero przecinek cztery procent szans.
Co za chłop?
Ale ja ich nie trafiłem.
Dobra, jestem.
Ej.
No kurde, gdzie to... Gdzie to jest? A dobra, bo ja miałem kupić, a nie.
Ej, dobra.
Hac.
Po tylu latach kupuję inny backpack.
Backpack, backpack. Plecak.
Plecak, plecak.
Kupiłem pięć unique create'ów.
Ja nie mogę.
Dropimy. Okej, co to jest? E, kupa. Dobra, create. Okej, otwieramy. Proszę, dajcie mi coś. Mm. O Jezu. Siu. No bo mnie tutaj ciul zastrzeli, nie? Ice cream hair.
A co?
Okej.
Ice creama.
Interesuj. Ice cream!
Dokładnie.
Ale przykre są te itemy w ciul. Dajcie mi coś dobrego.
Ej, ale to.
Dziękuję.
Rare?
Silver Star Crown. Aha, no okej, ale dobra, nieważne. Kupa. To jest jeszcze bardziej totalniejsza kupa.
Ja próbuję cały czas otworzyć to swoje jajko.
Like a troll, okej. Dobra, no trudno, przykro.
Najgorsze jest to, że my próbujemy grać uczciwie. I gdy ja słyszę, co owca dropi, <laughs> to już mi się już odechciewa.
O co ci chodzi? Przecież gram uczciwie.
Ja, ja wiem, ale gdy to słyszę, to już mam po prostu dosyć tego grania uczciwie.
Przykre.
O, kwarc. A w ogóle...
Ty, mogę kopać obsydian!
W... Co?
No.
Spadam do dziury, au.
No nie! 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 Wiesz, co zrobiłam?
Miałeś jeden do legendy albo do, do epika.
No nie, debil. E, kopię obsydian, nie, i nagle przypadkowo myszką zjechałem i muszę go od początku kopać.
Nie, dinozaur bowny, ale spadłem w dziurę.
Ups.
Mój Boziu. O, ale golden chest przynajmniej to.
O mój Boże, o mój Boże, o mój Boże. Ice cream.
Ej, a właśnie owca, ty robisz te zadania?
Nie, już mam na nie wywalone, bo są teraz nieopłacalne w ciul.
Okej.
A co?
Nie, nic, pytałem się, czy dalej je ten robisz. Aha.
Co tam?
Nie, nie, bo przypadkowo kliknąłem tu surfers.
Super.
Okej, dobra. Za nisko spadłem.
Dobra, ja potrzebuję kupić coś nowego.
Potrzebujesz iść do psychiatryka, wiem.
Mhm. To też, ale... Wow!
Ale co?
Czemu? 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 No. Czemu tu coś...
Co?
Czemu tu coś kosztuje zero? No kurde. Mać.
<laughs> Co się stało?
No nie, bo tam coś kosztuje zero.
A nie możesz tego kupić.
Widzisz, jaki biedny jestem.
A wiesz, jak ja biedny jestem, kurde, muszę być widelcem i mam tylko backpack z trzysta.
Ale mnie nawet nie stać na rzecz, która kosztuje zero.
<laughs> No i co?
To jest...
Rare! cztery procent. Jej, red bucket.
A wiesz, co mi dropnął?
Co ty dajesz?
Mi dropnął Epic.
Mining power by plus czterdzieści. Pewnie.
Czaj, co?
Increase mining power, power, <laughs> power by plus czterdzieści.
Mi dropnął Epic akurat. Naj, naj...
A mi rare. Czterema procentami.
Co?
Jak mnie wywa... Jak mnie wyrzuci? Jezus Maria. A ja się kopię w dół.
Py, py, dobra, wiesz co? Chyba zakończymy już odcinek, bo... Yy,
Nie, nie, proszę.
to ja już muszę iść, ja muszę iść grać chwilę z siostrą, bo mam taką, no...
Mhm.
No, więc...
A potem...
No tak, potem może dokręcimy, więc pa pa.
Bye bye.